Nie wolno.
O, o.
Przeczytałem.
O, co to za typek? Ej, to jest dzikus, to jest dzikus, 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 małpa, monkey, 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 to jest dobry, dobry typ.
No, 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 no. Jak donate?
Czekaj, muszę ofam, ofam donate'a. Nie, nie. Dobra. Zjadłem G-heada, on też musi zjeść G-heada, więc git wymiana. Wpadł w lawę, zjem w tym czasie gapa, wpadł w drugą lawę, nie wpadł. No, sprinta mi zbugowało. No nie, nie mogę mu rodcrita walnąć. Ej, dobra, szczerze, mogę to przegrać. Ta monkey małpa jest dzika.
Z dżungli.
Ej, nie, nie, typ jest dziki. A... O! Zjadł właśnie ci... Proszę, czekaj, dostanę hita. A, jest na haksach. Ta, widać było. Na haksach jest, kurde, lipa. Na haksach i na makrze jest. Kurde, co zrobić? Aj, wody mi nie, nie oddało. Dobra, dostał rodkryta. Blok. No niestety jest na haksach. Ale już nie ma... Kurde, nie ma już G-headów.
Mayday.
Nie ma G-headów, nie ma G-headów. Co robić, co robić, co robić?
Logaj. Logaj.
Chyba nie ma... Co robi chłop?
Strzałka lotka. Bowspam i woda.
Nie ma właśnie wody, bo mi nie podniosło. Dostał... Proszę, błagam. Uf, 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 uf. Nie masz więcej? Ja pierdzielę, przewaliłem. sto osiemnaście, dobra, git wynik, G G widzowie. Ale, dobra, możemy sobie go sprawdzić w sumie.
G G. Dwie godziny, dwie godziny tego grania.
On.
Ja pie... Ale nie, no dzika małpa, nie?
Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy tego typa. Planckę. Robimy reaction time, o, robimy reaction time. Pokażę to na streamie. Zobaczymy reakcję wspólną. Kim ten typ jest, bo ja się... Chyba że to był nic nikogo. Nie no, nie da się na takie... O, dobra, oglądamy. Dobrze, widzowie, mamy pana...
Zmutowałeś się jak coś, nie wiem czy wiesz. Jesteś zmutowany od trzech lat.
Nieprawda. Mamy pana Monkę i teraz sobie robimy research, kim ten gościu jest, że z nami wygrał. Okej.
Rangi zakupione w grudniu, a w ogóle to jest... Chłop kupił teraz wszystkie rangi parę dni temu. Zobaczymy sobie jego gildię, zobaczymy sobie jego friendsów i teraz tak. U H C Champions nie grał w ogóle. I uwaga, patrzymy duels K D. No, dwadzieścia dziewięć na zero. Przypadkowo nie przegrał jeszcze ani jednego duela. Ma dwadzieścia dziewięć in row, jest to nowe konto. Yy, dwadzieścia dziewięć K D, bo dwadzieścia dziewięć na zero staty, więc nie przegrał jeszcze ani jednego duela. Chwilę mnie nie ma i nie ma... No. Więc chłop mógł być odpalony, ale sobie zobaczymy teraz jego gildię. Patrzymy jego gildię. Duels. jeden osiem K D to jest dobre, ale gorsze ode mnie. Tutaj jest fatalne K D, bo nie gra nawet typ. Tu jest też fatalne K D, a tu też fatalne K D, czyli jego kumple nie ogarniają. Czyli ma jakichś cheaterów w tym, w znajomych. No dobra, są dwie opcje. Albo to był cheater na nowym koncie, na niskich odstawieniach, który ogarnia, albo typek, który jest totalnym szefem, jest jakimś totalnym znanym graczem, ale jest na nowym koncie, przez co nie dowiemy się nigdy, kim jest. Chociaż zobaczmy jeszcze oczywiście jego name M C.
No multikoncie po prostu.
Nie, no to jest absolutnie nowe konto. To jest absolutnie nowe konto, więc albo nowe konto, na którym sobie cheatuję, albo nowe konto jakiegoś progracza. Bo aż szczerze mógłbym uwierzyć, że ten typek, e, ale nie, no ten typek miał reacha i grał na maksze na bloki. To raczej osoby, które są zajebiście dobrymi graczami, w sensie mówiąc o całym świecie, bo w Polsce raczej ten, to ten, to raczej, raczej tutaj ten. No to albo zajebisty gracz, który, który, który na nowym koncie sobie zaczął śmigać zarąbiście i tryhardować, albo na lekkich cheatach, albo totalnie nowe konto do cheatowania i tyle.
No.
Albo banet na mainie, ban na mainie. W sumie jak teraz kupił od razu rangi, tak? No to tak trochę dziwnie, to może faktycznie dostał bana na mainie i tyle. Ten Monkey cię do znaj zaprosił. On mnie zaprosił do... Uuu, dobra, dogryweczka. No, a, albo to jest jakiś koks, jeżeli on jest koksem, jakimś smurfem i on mi napisze, że on jest jakimś typem, którego ja znam, no to okej, bo jakby jest szansa. Dobra, robimy dogryweczkę, widzowie, na full tryhardzie od początku, dobra. Tu ten. Hu. O, dobra. Nie wiem, no chyba S S G. No. Dobra, nie no, jest na, na... To jednak jestem zajebisty, widzowie.
No i to się ceni.
Jestem zajebisty, widzowie. Czyli jednak nie, nie smurf, tak? Jednak, jednak...
No nie.
Czekaj, jeszcze raz chcę.
<laughs> Bo zaczął bihopować, ja pierdzielę.
Czyli jednak... A, ja go... A bo on nie wie w ogóle... O. Hi. <laughs> O, czekaj, robimy ten... Well play... O! Ops. Where did you go? Nobody... Co? A, P C.
Nobody has... No, pisałeś na tym, pisałeś na R K. Hmm.
Co, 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 co się dzieje teraz? A ja gram na jakiegoś typa? O fuck! Czekaj, no nie, no niech...
No, weź slash L.
No nie, bo stracę kill tego, K D.
K D? zero?
K D!
A, K D w sensie. Ja, znaczy, usłyszałem dobrze, ale mam yy, ten lag.
No. Nie mogę. Ale mówiłem ludzie, że to może być typek na niskich haksach, który coś tam na nowym koncie. A, czyli mam go? Mam P L? Nie, on wyszedł.
Ale to musiał cię, musiał cię usu-, mu, to, no, musiał słuchać streama czy coś takiego, no bo zaprosił cię dosłownie do tego i zaczął się odpalać na fulla. No to może być Polak.
What's up? Oh, you cannot message. No może to był Polak na haksach, był whatever, w sensie jakby to I don't care, nie? Wbiłem sto i jestem zadowolony, jakby mnie zabił na dziewięćdziesiąt dziewięć, to by mi było trochę sadly, bo chciałem sto przebić i tyle.
No. No i super.
No więc widzicie, widzowie, jednak nie przegrałem duela. Kozak. Totalny haksior.